Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Go Go Fishing. Znajdujemy się w miejscowości Barendrecht na bardzo fajnej górze, a tam na dole czeka na nas jeziorko i w tym jeziorku będę szukał szczupaków. Widzimy się na pierwszej miejscóweczce. Jesteśmy na pierwszej miejscóweczce. Dzisiaj będę używał takiej hybrydy pajka, pół wobler, pół guma. Już na zestawie mam też przygotowany. Jest to okoń w wariackich kolorach, taki nietypowy. Także te, te dwie przynęty będę stosował. Obie są do takiego wolnego, wolnego prowadzenia. To jezioro jest dosyć płytkie, także przynęty gdzieś wolno schodzące przede wszystkim. Przynęty wolno schodzące przede wszystkim będę używał. A czy to przyniesie jakiś rezultat, no zobaczymy. Mam parę godzin, widzę, że jest trochę osób, trochę osób spinninguje, trochę osób widzę tam na kilku miejscach karpiuje. Także nie mamy za dużo miejscówek, ale tam gdzie się da, tam będziemy próbować. Dobra, także zaczynamy pierwsze rzuty na tym jeziorze. Zostawiam tego konia na razie. Będę, będę zmieniał na miejscówkach. Trochę porzucam okoniem, troszkę porzucam tym szczupakiem.
A tu kolejna miejscóweczka. Ale widzę, że zajęta przez karpiarzy. Także idziemy szukać dalej. Fajnie, fajnie. Stajowo zrobione tutaj. Można sobie posiedzieć, elegancko wychillować. Tutaj kolejna miejscóweczka. Też fajnie przygotowana. Popróbujemy też coś tutaj. Nie za duży, nie za duży, ale jest szczupak. Ale nie za duży. Zaraz podbierzemy go i zobaczymy. Zobaczymy pierwszy. Pierwszy szczupak z tego jeziora. No, malutki, ale jest. Kolejna miejscóweczka przygotowana. Idziemy, zobaczymy tam. Zobaczcie, ta strona tak. Tutaj tak. Będziemy atakować tamtą stronę, tą stronę, tą stronę. Siedzi. Ładny. O, ładny będzie szczupak. O, piękny. Wziął tutaj z bliska, rzucałem tam na otwartą wodę. Na niżej wędkę, żeby tutaj nie chciał zbytnio skakać. Ale będzie ładny, ładny kawał szczupaka. Czuję, czuję, jak idzie, idzie swoim cielskiem. O, pięknie, pięknie.
Ładnie skacze. Pięknie. Jeszcze tylko, żeby natrafić gdzieś na jakąś grubą mamuśkę w pobliżu. Siedzi. I to wpięty ładnie, także spoko. Także spoko. Jest kolejny. Kolejny z porządnego miejsca. Także spoko. Dobra, mam. Jeszcze, kochani, tutaj spróbujemy na tych schodach. Z drugiej strony. Tam, z tamtej strony byłem. Tam, gdzie tylko mogłem, gdzie nie było zajęte, tam, tam rzucałem. Teraz jeszcze te schody tutaj i myślę, że zakończę na dzisiaj.
O, tu mamy szczupaczka podmostowego. A, puść. Może jeszcze wejdzie. Fajnie jako rozpoznanie tego nowego jeziorka. Fajny poranek, parę godzin fajnie spędzonych. Bardzo fajne warunki to jezioro tutaj ma. Woda jest dosyć płytka, ale są szczupaki. Jestem zadowolony, coś weszło, coś uciekło. Jak zawsze życzę Wam dużo zdrowia, dużo szczęścia. Widzimy się w kolejnym odcinku Go Go Fishing.